No i witajcie ponownie w Srebrnym Sadzie. Tym razem mamy poletko obok. Oczywiście ten sam właściciel, to samo pozwolenie, wszystko jest e, załatwione. No i oczywiście tutaj zobaczymy się przy pierwszym dołku. Zobaczymy, co tym razem wypadnie. E, Mam nadzieję, że będzie coś fajnego. Mam nadzieję, że trafią się sreberka, chociaż czasu mam naprawdę się bardzo, bardzo mało. E, Żona pracuje w szkole, więc dostałem godzinę zegarową. E, przepraszam, godzinę lekcyjną. E, Ale do półtorej godziny może uda się to przeciągnąć. Do zobaczenia. No i mamy pierwszą monetkę. Tym razem jest to P R L-ek. A zaraz zobaczymy, co dokładnie. Prawdopodobnie dwa złote jagody albo pięć złotych z rybakiem. A tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty. Dwa złote jagody. No fajnie. Niezbyt częsta monetka na polach. Do następnego. No i wszystko wskazuje na to, że trafiła się kolejna monetka. Co prawda dopiero druga. W międzyczasie były jakieś guziczki, jakieś e, plomby, jakieś inne popierdółki i sporo złomu. Ale zaraz zobaczymy, co to jest. Wygląda mi na boratynkę, jeżeli chodzi o rozmiar. Tak, tak, to jest boratynka dokładnie. Moneta bita w nakładzie około... Ile to było? dwanaście miliardów sztuk? Tak, nie milionów, miliardów. dwanaście miliardów, czyli mniej więcej tyle, nie no, dwa razy tyle, ile wybito do tej pory wszystkich monet e, z trzeciej R P. Także naprawdę było ich sporo. E, także do następnego, może będzie coś ciekawszego. No i mamy kolejną monetkę, tym razem trafiła się na oko. E, jeszcze siedzi w ziemi. Oto ona. Jeden fening. Cesarstwo Niemieckie. Rocznik niestety nie do końca czytelny, przynajmniej na tą chwilę. Spróbuję wysuszyć. O, chyba to jest rok tysiąc dziewięćset pierwszy. A rewers? Rewers całkiem ładny. Do następnego. No i po milionie drutów mamy kolejną monetkę. Tym razem jest to znów P R L-ek. Niestety. A to taki Mickiewicz. Rocznik siedemdziesiąty piąty. Do następnego. Tuż obok monetki był taki oto guziczek. Zaraz sprawdzimy, co to dokładnie jest. O, widzę, że coś fajnego. Z uszkiem. Zaraz zobaczycie. Pozwolę mu tylko odrobinę przeschnąć. Proszę, takie oto cudo. W końcu jesteśmy na Kaszubach.
Do następnego. No i nareszcie trafiła się jakaś ciekawa monetka. E, tym razem jest to grosz, grosz Augusta trzeciego Sasa. Awers co prawda totalnie zajechany, ale za to rewers naprawdę przyjemny. Także być może mam dzisiaj już fant dnia. Może nie jest to jakaś wielka rzadkość, ale u mnie trafiają się no nieczęsto te monetki, także e, jestem bardzo, bardzo zadowolony. No i do zobaczenia przy kolejnym dołku. No i mamy dzisiejsze sreberko. Tuż obok naszego grosika mamy pół grosika, pół silver grosika, pół silver grosza tysiąc osiemset czterdzieści cztery. Mennica Berlin oczywiście, także jestem już mega, mega zadowolony. Praktycznie mogę wracać do domu. E, zostało mi jeszcze jakieś piętnaście dwadzieścia minut, także e, może coś jeszcze uda się wyciągnąć. E, no i do zobaczenia przy kolejnym dołku.